Siema, tu MLGKarolol i dzisiaj porozmawiamy o Ozyrysie. Tylko ominiemy temat balansu, przyjemności, <laughs> sensu, frustracji.
The candles offer focus. Don't let them distract you.
Chciałbym wam po prostu przedstawić moją opinię, czy w ogóle warto grać Ozyrysa, żeby zdobyć bronię.
If you seek Osiris, you must begin with the trials.
Wiadomo, że tak jak Prison of Elders może nam dać niektóre fajne, niektóre mniej właśnie części do naszego arsenału, tak samo i w przypadku Ozyrysa możemy zgarnąć przedmioty.
Come onwards, get a sense of...
Czy dobre, czy warte są naszych katorg i męczennictwa? Zaraz się przekonamy. No i dobra, zaczynamy od broni Primary.
Does Osiris live? I assure you, he lives through me.
I oczywiście mamy Auto Rifle'a Summonera. Jak widzicie, ja większość z tych broni mam wbite dzięki Flawlessowi właśnie, czyli wygraniu 9-0. Będę je omawiał i w tym wariancie, i bez tego wariantu. Więc najpierw Auto Rifle. Jest to Auto Rifle, więc na chwilę obecną broń praktycznie bezużyteczna, ale przez to, że ma całkiem fajny, niski rate of fire oraz duży impact, trzymam go i czekam do momentu, jak po prostu zostaną te Auto Rifle zbufowane. Jest to jeden z najsilniejszych autorifli, jakie możemy teraz dostać. Ma Hidden Hand, co pozwala, że jest nam ogólnie trochę łatwiej trafić w głowy. Perfect Balance, czyli jak widzicie praktycznie zero odrzutu. No i właśnie Third Eye, czyli właśnie to trzecie oko, które pozwala nam lepiej orientować się w sytuacji na mapie. Celownik jest dość spory, jeśli chcemy mieć dużo stabilności, właśnie ogólnie te celowniki tego autorifla trochę zasłaniają ekranu, dlatego dobrze, że jest ten Third Eye, bo zdecydowanie łatwiej jest orientować się, czy na przykład ktoś nas właśnie flankuje. Idąc dalej, Messenger, czyli Puls, który jest na chwilę obecną chyba królem dalekiego dystansu wśród pulsów. Jego naprawdę bardzo, bardzo wysoka stabilność, jak i to, że ma minimalny odrzut tylko i wyłącznie pionowy, sprawia, że bardzo łatwo trafiać cele nie tylko statyczne, jakichś snajperów, ale również i naprawdę bardzo łatwo jest również i w ruchomych graczy strzelać. I jak widzicie, niestety jest to jedyna broń, której nie mam z Flawlessa. Headseeker, bardzo silny perk na tym pulsie, który sprawia, że spokojnie jeden pocisk możemy właśnie trafić w ciało, a te jeszcze drugi i trzeci w głowę będą miały wyższe obrażenia, że po prostu nadrobimy nasz chwilowy jakby chwilowe nasze zaćmienie umysłu, że nie trafiliśmy w głowę całą serią, więc jak najbardziej silny puls. No i Third Eye to tam w broniach z Ozyrysa często będzie się to powtarzać. Czasami się przydaje, jeśli znacie mapy, jeśli gracie na PvP i dobrze znacie mapy, orientujecie się, skąd może nadejść wróg. Zdecydowanie ten perk nie jest wtedy potrzebny, ale myślę, że dla niektórych graczy, tym bardziej dla osób, które grają Messengerem i chcą być bardziej wsparciem dla zespołu, Third Eye będzie jak najbardziej ok. Po prostu wiemy, tak jak wspomniałem, kiedy ktoś nas chce obejść, kiedy nas będą flankować.
Później The Scholar, czyli scout, którego trzeba lubić, ponieważ ma on bardzo niski rate of fire, ale bardzo wysoki impact, no i super kompozycję perków, czyli Reactive Reload oraz Outland. Jeśli tylko i wyłącznie kogoś zabijemy strzałem precyzyjnym, na przykład właśnie Vexa, <laughs> czy właśnie na PvP, możemy od razu przeładować. To przeładowanie trwa minimalnie ponad sekundę, więc jest to bardzo szybkie i chwilowe i już mamy od razu większe obrażenia z Reactive Reload. Na PvP ten puls zadaje wtedy około 99 obrażeń w głowę, czyli jest w stanie ściągnąć, ale nie musi, dwóch, znaczy jednego gracza dwoma strzałami. Zwykłe obrażenia na PvP to około 73, więc wiadomo, jak w większości scoutów tego typu archetypu, potrzebujemy po prostu trzech strzałów w głowę. Na PvE też bardzo silny, przez to, że mi wypadł pod Void, na szczęście nie muszę biegać World of Crota. Nienawidzę tego handcannona i dzięki temu, że mam Scholara pod Void, nie muszę całkowicie nigdy z niego korzystać, z tamtego handcannona z Crota. Idziemy dalej. Został tylko z ostatnich Primary Jewel of Osiris. I tutaj również mamy niestety ten Third Eye, który niekoniecznie chyba w handcannonie się sprawdzał, przecież handcannon zupełnie nie zasłania naszego ekranu, jesteśmy w stanie bardzo łatwo się zorientować, co jest koło nas. Bardzo dużą stabilność, Perfect Balance w handcannonie to bardzo silny, fajny perk. Oraz Icarus. Ten perk niestety nie jest jakoś często wykorzystywany, może czasami się przydawać w trakcie robienia areny Prison of Elders, zwłaszcza kiedy mamy różne modyfikatory, na przykład wyższe obrażenia z podskoku, czy na przykład w trakcie walki z tym podpalającym ziemię Knightem. Możemy po prostu wtedy unosić się na skrzydłach anioła, jak to jest napisane w perku, właśnie Warlockiem i spokojnie na przykład jeszcze strzelać z większą celnością. Z broni? Zdecydowanie Messenger, Hand Cannon, jak i Scout. Auto Rifle jest ok, ale tak jak mówię, jest to Auto Rifle, więc nie potrzeba mieć zupełnie ciśnienia. Te trzy bronie same z siebie już są warte zdobycia, już są warte w ogóle grania Ozyrysa. Nie tylko, żeby je zdobyć bez żadnych modyfikatorów, ale jeśli uda Wam się właśnie zgarnąć je za Flawlessa z jakimiś bardzo fajnymi opcjami, jak właśnie Solar, Void, Arc, to będą to zdecydowanie jedne z najsilniejszych broni w Waszym arsenale. No i idziemy dalej do broni Special. Exile's Curse, czyli właśnie Fusion. Fajny, bardzo silny Fusion, który ma, mimo że tego tak bardzo nie widać, ma jeden z największych charge rate'ów w grze. Jedynie ustępuje Light in the Abyss właśnie z Croty. Jest to najszybciej ładujący się puls, ten z Croty. I właśnie Exile's Curse ustępuje mu delikatnie, minimalnie, chyba dwoma czy trzema punktami. A właśnie jak widzicie, nie ma potrzeby, żebyśmy mieli wzmocnioną baterię do szybszego ładowania się. Takie perki jak Hip Fire, Quick Draw i Hot Swap sprawiają, że jest to <laughs> jeden z najwygodniejszych, jak nie właśnie najlepszych pulsów w ogóle, legendarnych. Wiadomo, że nie jest to plan C, gdzie możemy go wyciągnąć i zaskoczyć wroga szybkim, po prostu szybkim zabójstwem. Jednak właśnie Szybka zmiana broni, przy okazji hip fire i jeszcze wzmocnione celowanie sprawia, że jest to jeden z najfajniejszych piorunów, jaki możemy teraz dostać, więc również warto się nim zainteresować, jeśli będzie do kupna. Eye of Sol, czyli karabin snajperski. Tutaj, no właśnie niestety, trafiamy już na to pole słabych broni, które oczywiście zaraz powiem, dlaczego w moim mniemaniu takie są. Otóż Rate of Fire, jak i właśnie perk Unflinching są jak najbardziej bardzo, bardzo ok. Army of One, Quick Draw, Snapshot teoretycznie też mogą być pomocne, ale zobaczcie, że w całej tej stercie modyfikatorów i opcji nie mamy żadnego perka poprawiającego stabilność. Jeśli porównam teraz tą snajperkę do Predator's Revenge, to jak widzicie nie ma tutaj jakby żadnego startu do Predator's Revenge. A nawet w wieży w towerze kupicie karabiny snajperskie, które będą strzelać tak samo szybko jak Eye of Sol, a również będą mogły mieć praktycznie 100% stabilności i też unflinching. Mam tutaj na myśli karabin snajperski na przykład Future War Cool. Rozejrzyjcie się, zobaczcie, że naprawdę lepszy niż Eye of Sol snajperki znajdziecie na pęczki. Jestem trochę rozczarowany tym, po prostu, że w takim kierunku właśnie wybrali. Eye of Sol powinno mieć perfect balance, żeby być trochę lepszym, bo właśnie taki rate of fire pozwala nam strzelać naprawdę bardzo szybko, ale tak niskie stability sprawia, że musimy dużo, naprawdę dużo się nacelować, żeby wrócić do pierwotnej pozycji, gdzie na przykład Predator's Revenge w ogóle nie ma żadnego odstrzału, żadnego odrzutu i o wiele łatwiej jest trafiać strzał po strzale. Ostatnim special, jakim chciałbym Wam pokazać i którego niestety nie mam przy sobie, jest Astral Horizon, czyli właśnie shotgun.
Do what the Queen. I'm listening, Guardian.
I tak, teoretycznie z impaktu, jak i z zasięgu jest bardzo fajny. Pokażę Wam zaraz przy okazji Matadora. Teoretycznie przy okazji właśnie, jak widzicie, impaktu jak i zasięgu jest całkiem fajny. Stabilność ma wyższą, czas przeładowania ma wyższy, magazynek również 5, czyli taki trochę słabszy Matador. Jednak głównym problemem Astral Horizon jest to, że nie mamy shot package i żadnych innych perków, które sprawiałyby, że po prostu ten shotgun byłby silniejszy na PvP. Nie mamy właśnie rangefindera, nie mamy shot package i to sprawia, że z tym shotgunem będziecie mieć po prostu ogromne problemy, żeby rywalizować z Party Crasherem, Felwinterem, Matadorem. Jeśli macie te trzy shotguny, któryś z tych trzech, to Astral Horizon będzie wam całkowicie zbędny, a jeśli macie tylko Astral Horizon, to i tak musicie zdobyć tamte, które już wymieniłem. Dobra, to Special Weapons teraz. Ze specialów najpierw rakietnica, czyli Tomorrow's Answer. I jest to jedna z najsilniejszych rakietnic, jakie możemy teraz zdobyć na PvP. Połączenie Tripoda, Grenades and Horseshoes, Javelina i tutaj właśnie jeszcze Warhead Verniers sprawia, że blast radius, jak i velocity pocisku jest naprawdę bardzo duże. Ten pocisk leci szybko i niszczy wrogów na dużym dystansie, na dużym obszarze. Tak jak mówię, jedna z najsilniejszych możliwych do zdobycia teraz rakietnic na PvP. Co prawda Radegast Fury czy Ash Factor lepiej wyrolowany może być, mogą mieć lepsze perki, to znaczy lepsze statystyki. Tak jednak Tomorrow's Answer w momencie, kiedy było od kupna, teraz jest naprawdę bardzo popularny na PvP. Jedna z najlepszych rakietnic właśnie przez te perki. Wiadomo, że Grenades and Horseshoes pozwalają ją nam strzelać praktycznie z biodra, zabijać wrogów zza rogów, jak i po prostu bardzo łatwo korzystać z tej rakietnicy na PvP. I ostatnia broń, Machine Gun, Infinite Theorem. Perfect Balance, jak i tutaj Aggressive Ballistics sprawia, że możemy mieć naprawdę bardzo silnego machine guna, który ma dużą stabilność i pozwala łączyć headshoty, łączyć nasze zabójstwa od celu do celu. Spray and Play sprawia, że szybciej przeładowujemy tą broń, kiedy magazynek jest pusty. Chociaż no właśnie, w przypadku machine gunów bardzo rzadko nasz magazynek powinien być pusty. Jeśli wystrzelaliśmy już trochę pocisków, co najmniej połowę magazynka, i tak powinniśmy przeładować, nie powinniśmy czekać do momentu, jak będziemy mieć 0 pocisków w magazynku. Third Eye czasami pomaga. To już jak wspomniałem, to jest bardzo sytuacyjny perk. Dla niektórych jest ok, dla niektórych jest to zmarnowanie slota. Ja zdecydowanie zamiast Spray and Play i Third Eye wolałbym mieć tutaj całkowicie co innego. Magazynek na poziomie 31 nie jest to najwyższy, ale nie jest to też najniższy magazynek. Jest to po prostu machine gun, który leży w tej szufladzie po prostu ok. Warty posiadania, warty sprawdzenia, ale jeśli macie BTRD, jeśli macie Jolder's Hammera, to Infinite Theorem nie będzie dla Was w ogóle w żaden sposób interesujący. Dobra, omówiłem każdą z tych broni, więc teraz czy warto w ogóle jakby grać? Raczej powinniście już się domyślić, że tak. Z tych wszystkich broni jedynie 3 ich egzemplarze, 3-4, są albo na granicy ok, a żadna praktycznie z nich oprócz karabinu snajperskiego jest taka, no, że nie za bardzo warto ją posiadać. Bronie primary są jednymi z najlepszych broni primary i biją na głowy te z Prison of Elders. Są naprawdę bardzo silne i to, że mamy od razu w nich gotowe perki, bardzo dobrze zaprojektowane perki, sprawia, że właśnie, tak jak mówię, większość z nich w jakiś sposób są silniejsze albo jedne z najlepszych, jakie możecie zdobyć. Special, tak jak mówiłem, Fusion, jeden z najfajniejszych fusionów, jakie można teraz mieć w grze. Karabin snajperski ok, chociaż wiele mu brakuje, a shotgun, tak jak też wspomniałem, ok, ale nie jest w stanie rywalizować z najsilniejszymi shotgunami. Heavy w podsumowaniu, rakietnica jak najbardziej. Do zdobycia jest wymagana praktycznie, jest naprawdę super broń z Ozyrysa. Infinite Theorem, jeśli nie macie Jolder's Hammera, jeśli nie macie dobrze wyrolowanego BTRD, możecie być z niego zadowoleni. To jest naprawdę fajny machine gun, tylko jak mówię, jedyny problem to taki, że na chwilę obecną jest o wiele więcej innych silniejszych.
Dobra, to było wszystko, więc dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie pozytywny komentarz, czy na przykład Wam się jakaś ta broń spodobała. Jak na przykład dla mnie The Scholar czy Jewel of Osiris stały się czymś, co już regularnie z niego korzystam. To nie są jakieś egzotyczne zabawki do leżenia w banku. Więc podzielcie się takimi informacjami, czy któreś z tych broni trafiły do waszego ulubionego arsenału. To było wszystko, dzięki wielkie, MLGKarolol, do usłyszenia.